No dzień dobry, Bąbelku, jak tam się dziś miewasz?
Doskonale, bo dzisiaj jest Wigilia.
No tak, racja.
Ona uwielbia święta, więc postaraj się.
Tato, ale ładnie.
Wyjął jak jakieś ranne kaczki. Co to było? Przepraszam, ale co robisz w kominie moich sąsiadów?
Ty mnie widzisz?
Jak się nazywasz?
Jestem Nikolas Święty Kłos.
Co to ma być?
To marchewki. Żonka mówi, że mam dbać o linię. Myśli, że zastąpią mi ciasteczka. <laughs> Tu się pomyliła. <laughs>
Skoro jesteś prawdziwym Mikołajem, powiedz, co Charlotte chce na święta.
Zabawkowy zestaw do makijażu i hulajnogę.
Zgadza się, tato, słyszałeś?
Pokaż mi ośmiolatkę, która nie marzy o zestawie do makijażu. Co to za ludzie?
Wyglądają jak bałwan, elf i dziadek do orzechów. Jakby z choinki się urwali. Wysiadam.
Nick!
Nick, co ty kombinujesz?
Chcą mojej listy grzecznych i niegrzecznych. Daj mi chwilę, mam tu swoich ziomków. Eddie jest niedowiarkiem.
Serio? Mikołajofobik.
Że co, proszę?
Mikołajofobik, boi się Mikołaja.
To niedorzeczne.
<laughs> Nie wiedziesz, że jestem kim jestem. Dzieci na całym świecie czekają, aż im dzisiaj przywiozę prezent.
Tato, musimy mu pomóc.
Gdzie się podziewacie?
Jesteśmy z Mikołajem. On ma lekarza pingwina i poci się brokatem.
Odwieź ją do mnie.
A co z białą brodą?
Ta, to farba. I jak chcę się odmłodzić, mam takie prawo.
Żaden jest z ciebie Mikołaj! Nie jesteś tym, za kogo się masz!
Zależy mi, żebyś znowu uwierzył w szczęście. Zaraz zobaczycie sanie ciągnięte przez 8 rączych reniferów. Rozparował się Bluetooth.
Dla kogo pracujesz?
Niektórzy wierzą, że dla matki natury, albo ktoś nawet twierdził, że pracuje dla Beyoncé. Ale nie, każdy facet mnie zrozumie. Pracuję dla mojej żony.